Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj na naszym kanale i zapraszam Was na zrobienie sałatki z pieczarkami, bo chodziły za mną pieczarki. Miałem taką ochotę i nie wiedziałem, co mam zrobić i w końcu wykombinowałem, że zrobię sałatkę z pieczarkami. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę pod filmem. Pod filmem również będzie link do bloga, gdzie zrobię cały przepis i podam wszystkie składniki, które do tego przepisu użyję. Jakiś czas temu robiłem sałatkę z ogórka, która bardzo smakowała Oliwce, więc kliknijcie kartę i zróbcie tą sałatkę. A do naszego przepisu będziemy potrzebowali kilka łebków pieczarek, ze dwa pomidory, dwie połówki małej cebuli, garść oliwek, jeszcze trochę pestek słonecznika, no i oczywiście sól i pieprz i na koniec majonez. Także zapraszam, zróbmy teraz szybką sałatkę, a potem możemy sobie obejrzeć film, bo ja zaraz idę oglądać film. Zrobiłem również dwa przepisy na temat sałatek związanych z pomidorami i tutaj jest pierwsza z nich. Zaczynamy od pokrojenia cebulki, pieczarek w kosteczkę, tak samo pomidor w kosteczkę. Przekroimy na pół oliwki, dorzucimy pestki, posolimy, popieprzymy, wymieszamy, a na koniec dorzucimy do tego wszystkiego jeszcze z łyżkę majonezu. No to do dzieła. Robimy. Jakiś czas temu powiedziałem o pierwszej sałatce związanej z pomidorami, więc kliknijcie kartę, bo tutaj jest druga sałatka, drugi przepis, który robiłem niedawno. Sałatkę z ogórkiem również robiła Agnieszka. To taki był mały challenge, która sałatka będzie bardziej smakowała dzieciom. Kliknijcie kartę z sałatką Agnieszki.
A jeżeli chcecie jeszcze coś innego warzywnego, już zupełnie na przykład na ciepło, to polecam Wam rewelacyjne frytki, które zrobiła Agnieszka z marchewki. Kliknijcie kartę i zróbcie frytki. Ja już mam moją sałatkę, mogę sobie teraz odpalić film i zjeść sałatkę przy filmie. A Was zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę i napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się taka szybka sałatka, którą można sobie zrobić wieczorem. Na naszym kanale znajdziecie jeszcze inne przepisy, na przykład jak robiłem sałatkę z ogórka, sałatkę z pomidorów. Tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej, pa!